Maciej Bartoszek, trener Korony Kielce. Panie trenerze, kolejny sparring, tym razem wygrany, ale chyba te warunki postawione bardzo wysokie. Chyba że to my sobie sami pomogliśmy wczorajszym mocniejszym treningiem.
Raczej chyba to drugie, chociaż też ciężki mecz, tak? Przeciwnik bardzo mocno starał się przeszkadzać całą drużyną. W większości meczu bronił się na własnej połowie. Raczej próbował tylko kontrować. No taki styl tutaj w tym meczu Atlantas prezentował. Dodatkowo właśnie tak jak mówiliśmy, no, wczoraj mocna jednostka treningowa. Plus jednak troszeczkę te warunki pogodowe też nie były za bardzo sprzyjające. Ten wiatr cały czas przeszkadzał, jak nie w jednej, to w drugiej połowie tak samo. Ale no cóż, ta gra może nie zawsze w każdym momencie była ładna i widowiskowa, ale zaczyna przychodzić znowu skuteczność. Także gdzieś tutaj idziemy w odpowiednią stronę.
Ilian Micański, debiut, bramka. Można chyba być zadowolonym, bo chyba od tego należy wymagać od napastnika, prawda?
Ależ oczywiście, bardzo fajnie się zachował przy tej bramce, ale w ogóle Ilian zagrał bardzo ciekawe spotkanie. Potwierdza, wiadomo, swoją jakość i to mnie cieszy. Cieszy mnie, że jest zdrowy, że widać, że jest w stanie pomóc naszemu zespołowi.